Dzień dobry Państwu, witam się z Wami ponownie 20 marca 2024. Mamy dzisiaj, jeśli się nie mylę, środę. Ja właśnie wyjeżdżam z podwórka. Przed chwilą wypiliśmy sobie herbatę na słońcu. No jak tak się siedzi na słoneczku, to się wydaje, że jest bardzo ciepło. I właśnie dlatego pomyśleliśmy sobie, że jak przywiozę dzieci ze szkoły, to może zamiast kisić się w domu, posiedzimy chwilę na powietrzu. W ogóle dzisiaj to tak czesałam włosy, przed chwilą tak teraz sobie przypomniałam, że muszę je pofarbować od nowa. A w ogóle to chcę się zapisać do fryzjera. Już ostatnio oglądałam starych swoich zdjęć i zatęskniłam trochę za inną fryzurą, którą kiedyś nosiłam, a teraz chcę zrobić taki, może nie do końca taką jak miałam, ale też tam się zainspirowałam tymi swoimi starymi włosami, także muszę się zapisać do fryzjera. No i mam nadzieję, że nie zapomnę zrobić tego w tym tygodniu. No i co więcej chciałam się Wam powiedzieć. Jadę na miasto, bo chcę załatwić kilka rzeczy. Odbiorę dzieci, postaram się jakoś tak w miarę wcześniej, sprawnie. Tak jak żeby, jak powiedziałam, żeby zdążyć sobie skorzystać jeszcze trochę z tych promieni słonecznych, takich przyjemnych dosyć. No. A w ogóle jak już tutaj stoję i sobie przypomniałam, właśnie jeszcze jedna rzecz sobie przypomniałam, skrzynka, bo Matylda czeka na przesyłkę, a ja ciągle zapominam, żeby zajrzeć do skrzynki, to jest dobry moment. No i tak szybkim rzutem oka większość tego, co jest aktualnie w skrzynce, to są śmieci wyborcze, nie? Pewnie u każdego jest tak samo. Znaczy śmieci wyborcze, no śmieci, no bo jak to nazwać inaczej, to są stosy ulotek, z których tak naprawdę nic nie wynika. Oprócz tego, że mogę się popatrzeć na czyjeś zdjęcie i czyjeś nazwisko, które ma mi się utrwalić, tak generalnie nic za tym więcej nie idzie. No nic, słuchajcie, ruszam, więc żeby nie przedłużać i żeby było legalnie, to się rozłączam i widzimy się w kolejnych ujęciach. Narka. Matylda się już odprowadziła ze szkoły, w sensie wyprowadziła się ze szkoły.
Jak wyprowadziła?
No wyszłaś po prostu i marudziłaś, wydzwaniałaś bez sensu. Musisz się nauczyć, Matylda, że jak jestem w sklepie, to nie przyspieszysz pewne rzeczy. A przy okazji zauważyła, że mam w samochodzie pocztę, którą wyjęłam. Tylko nie wiedziała, że to dla niej. <laughs> Proszę bardzo. Jest też coś dla mnie. Ale tu nie pokazuję, bo są też inne rzeczy, ale jest jeszcze... To nie koniec, moja droga. Jest jeszcze jedna poczta dla ciebie. Otwierasz?
Mhm.
Na żywo. Zrobimy. Co ty tam masz? Koko, od Koko. W dniu urodzin. To chyba z okazji urodzin <laughs> dostaniesz życzenia, jakieś kartkę. Tylko tak nie czytaj wszystkim, tylko sama przeczytaj sobie.
No i co?
Aha, dobra.
Jakieś dziękuję.
Dziękuję.
<laughs> Fajnie, nie? Dostać kartkę z życzeniami. Kiedyś tak marudziłaś, że nikt ci nic nie przysyła. Bo akurat była taka seria, że i Klara dostała życzenie, i Władek potem dostał. No i doczekałaś się. A tu to chyba od cioci, tak?
Chyba.
No z tyłu chyba jest napisane, może sprawdź. Z drugiej strony.
Gdzie?
No tu, Matylda, no gdzie się podaje adres nadawcy?
A, tak. Nowa kartka.
No i tak to, proszę Państwa, otwiera się kartki urodzinowe, prezentowe i z życzeniami. Wprawdzie po urodzinach już kilka dni, ale jakoś tak daleko mi było do tej skrzynki.
Happy birthday.
Uuu.
Jej.
Fajnie, nie?
Mhm.
No to musisz później zadzwonić do cioci i podziękować, powiedzieć, że dostałaś już tą przesyłkę. A za życzenia w tej pierwszej kartce oczywiście bardzo uprzejmie dziękujemy. Ja jeszcze później otworzę swoją kartkę, bo też tutaj mam. To Wam później ją pokażę. A póki co to ja już awansem mówię dziękuję i w imieniu Matyldy. I Matylda też chyba chciałaby powiedzieć dziękuję, prawda, Matylda?
Dzięki.
No. Dobrze, moi drodzy, kończymy tutaj w tym miejscu, idziemy po Klarę, dzieciaki wybiegają do szkoły, także spadamy, żeby nie tracić czasu. No, narka.
Jej.
Bye! Dobra, matka Polka zapomniała, że Klara kończy dzisiaj trochę później, mam angielski, ale to przez Matyldę, bo wydzwaniała do mnie. Wściekle. No ale to nic, poszliśmy sobie po Władeczka, w tym czasie poszliśmy w sumie. Hej! No i poczekamy teraz chwilę. Chodź, Unia. Udało się odebrać wszystkich. Dotarliśmy do domu, zakupy zrzucone. Musiałam sobie szybko kanapkę zrobić, bo głodna jestem. A zupa to dopiero za jakiś czas jest w planie. Dzieciaki są najedzone podobno. Zresztą po śniadaniu, po obiedzie, po wszystkim, także luz. Już biegają. <clears throat> Tak to wygląda. Już widzę, że nawet moskwic wyjęty. Idę alejką, to mi się mniej błota tutaj nawciska w buty. No i jak? Jak?
Patrz, mamo.
Lata ta maczuga, a już widzę, że skrzydła jej odpadły. Super. <laughs> Może być i tak, nie? No dobrze, drodzy Państwo, to ja tu robię stop. Znowu sobie któreś te spodnie sobie tą żywicą załatwię, że tutaj nie ma żywicy, ale jakimś brudem. Ostatnio jakieś spodnie na jakimś drzewie właśnie Matylda sobie spodnie żywicą załatwiła, ale to wiadomo, że nie tu. No a tutaj to się po prostu może uświnić czymś. No. To by było na tyle. Na razie. Czekaj, muszę się rozłączyć. Z serem.
No, dzieciaki jak zwykle. Muszą się albo pozaczepiać, albo sobie dokuczyć. Co to?
Czekolada.
Czekolada.
Za dużo mamy po prostu i
Mhm.
coś tu się nie zgadza. Po całym domu też są porozrzucane.
Ale strzela.
A to sobie ewidentnie wzięły bez pytania przecież, nie?
No, raczej tak. A zjadłabym kawałek tej czekolady, nadaje się? O matko, to jest ta dobra czekolada.
No nikt tego nie pilnuje, to robią co chcą, nie?
Nie, jakaś inna. No, trzeba zabrać do domu. Sorry. Ostrożnie! No tylko byłoby głupio, jakbyście pospadali na siebie.
Teraz ja!
Co tam robi ta czekolada?
Co?
Pod wiatą, taka bez papierka.
Nie wiem.
Kto brał i nie pytał?
Ja nie wiem. Ale jaka czekolada?
Nie ma winnych, jak zwykle.
Pokaż.
Dobra, dobra, już później ci powiem. No i zobacz, dobrze.
Nie.